Pakujemy gołębie na trening numer sześć. I dzisiaj taka krótka relacja jakby z tych. Chcę Wam pokazać, na jakim piórze aktualnie gołębie są w dniu dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Widzicie tutaj, że ta lotka odrasta, czyli jeden, dwie lotki do zrzucenia. Tutaj odrasta mu lotka, dwie jeszcze loty do zrzucenia. Gołąbek takiej ciemnej barwy. Tu ogólnie ta pokrywa yy, wierzchnia jest pełna. Samczyk barwy niebieskiej, bo będzie to samczyk. Widzicie jeszcze trzy pióra do zrzucenia. Tutaj lotka mu odrasta. Akurat ten młody jest, yy, no jest to młody pięknej budowy. Yy, to jest gołąb. Yy, to jest syn mojego gołębia, który brał udział już w lotach. Widzicie, trzy loty do zrzucenia. Czwarta mu odrasta. Fajna budowa, plecy szerokie, no ładny gołąbek, ale wszystkie te młode z niego, z ojca, mają to skrzydło trudno podatne, te pióra, te lotki, to wszystko jest, no, no nie wiem, mnie się to podoba, te gołębie się wyróżniają w stosunku do innych gołębi, dlatego ojciec w tym roku został jak gdyby skierowany do gołębnika zarodowego i tutaj jest właśnie jeden z jego synów. Piękne skrzydło, fajną samicę też dostał i tutaj jest efekt tego łączenia. Piękny gołąbek, naprawdę. Zobaczcie.
Jest ich dwie w połówce tutaj kosza. Tutaj siedzą trzy. I ona sobie już leży boczkiem na skrzydełku i czeka. Cierpliwie czeka, nie traci energii. Nie bije się, nie szarpie, nie rzuca w koszu. O to w tym chodzi. No i witam serdecznie wszystkich. Trening numer sześć dzisiaj. Słuchajcie, pogoda jak widzicie troszeczkę niebo zachmurzone. Aktualnie mamy godzinę dwunastą trzydzieści, dwunastą trzydzieści, poniedziałek. W weekend ten, czyli sobota, niedziela, mieliśmy u nas tutaj opady deszczu. Ogólnie ta pogoda, pogoda była troszeczkę popsuta, popsuła się, w związku z czym dzisiaj decyzja taka, że o godzinie dwunastej trzydzieści ten trening postanowiłem, że wykonam. Dystans zgodnie z systemem nawigacji G P S tam wskazuje około dwudziestu ośmiu do trzydziestu kilometrów, dokładnie chyba dwadzieścia osiem, więc te ponad dwadzieścia kilometrów, dwadzieścia dwa, trzy w linii prostej gołębie mają do pokonania. No w takich warunkach, gdzie ten wiaterek dzisiaj jest trochę odczuwalny z kierunku północnego, w związku z czym no będzie to wiatr, gdzie te gołębie troszeczkę będą miały go lekko w dziób, ale bardziej troszeczkę boczny. No, na tym dystansie wydaje mi się, że nie powinno to tym gołębiom sprawiać większej, większych trudności. Tak jak mówię, dwunasta trzydzieści, teraz odczekam około piętnastu minut. Chcę, żeby te gołębie się troszkę uspokoiły w koszach, bo nie wiem, czy wy je słyszycie, ale ja je słyszę, one tutaj dokazują w koszach, dmuchają, więc cały czas jakby te, te emocje na razie w nich po tym, po tej jeździe, że tak powiem, jeszcze są. Chodzi mi o to, żeby one się wyczysi-, wy-, wyciszyły. Jeśli one zobaczą, one się już uspokoją, wówczas będę, uważam, mógł te gołębie wypuścić. Zrobimy krótkie nagranie, jak to będzie z tego odejścia dzisiaj. Słuchajcie, gołębie się uspokoiły, już jest cichutko. Starczyło im dosłownie piętnaście minut. Teraz się ruszyły, no bo słyszą mnie, że coś mówię. Wypuszczamy gołębie, zobaczymy, jak to odejście dzisiaj będzie. Ten wiaterek troszeczkę, on nie jest jakiś bardzo, wiecie, tych podmuchów nie są bardzo mocne, mocne, natomiast no jednak no on wzrasta jakby z każdą, z każdą minutą. Zobaczymy. I wystartowały. Zobaczymy, jak one tutaj sobie dają radę. Aktualnie wyleciały, widzicie, cała grupa się połączy i sobie zrobią gołąbki odejście.
No, w kierunku, powiem wam. Ale to jeszcze za wcześnie, żeby one obrały, obrały kierunek lotu. No właśnie, gdzieś tam troszkę zawracają. Jeszcze myślę, że do pięciu, pięć, dziesięć minut, może nawet, no w zasadzie pięć minut. No myślę, że powinny spokojnie uderzyć w kierunek. Akurat no tutaj kombinują dobrze. Tam za drzewami myślę, że je widzicie. No i tam idą dobrze, powiem wam, i poleciały za drzewa. Także przy tym paśmie może się pilnują i one sobie, jak to się mówi, podbijają się i one sobie tam dadzą radę. Wracamy do domu. Trening numer sześć wykonany. Witam wszystkich. Kolejny trening. Dystans dziś dwadzieścia kilometrów. Raptem około pięciuset metrów bliżej, jak to miało miejsce ostatni trening wykonany był. Dzisiaj pogoda, jak widzicie, dwudziestego dziewiątego września, pogoda bezchmurne niebo, ciepło, w granicach temperatura dwudziestu do dwudziestu jeden stopni, godzina około dziesiąta trzydzieści. Wiatr wiejący z kierunku południowego, aczkolwiek taki południowo-zachodni. Gołąbki tutaj dzisiaj będą wypuszczane, jakby drugi etap tych moich treningów, które sobie obrałem, i dzisiaj każdy kosz będzie indywidualnie wypuszczany, więc troszeczkę to ten trening się wydłuży z poczekaniem na wypuszczenie poszczególnej klatki. Zobaczymy, jak te odejścia dzisiaj będą wyglądać. Więc gołębie mają centralnie obrać kierunek i iść prosto. Prosto jak strzelił dosłownie, bo tak jak patrzę, no to wskazuje to właśnie ten kierunek. Także pogoda dzisiaj fajna, to co powiedziałem. Myślę, że zaczniemy wypuszczanie gołębi, także zapraszam serdecznie do obejrzenia, jak to będzie wyglądać. Pierwszy kosz wypuszczony. A, gołębie są tutaj, może ja wezmę kamerę w rękę. Tak jak mówiłem, małymi grupkami. Około dziesięć do jedenastu sztuk chyba w tym koszu było. No zobaczymy.
Na razie kręcą, kołują. Po wypuszczeniu szukają tego punktu, w który mają się udać. A muszą sobie poradzić. Widzicie, że kołują nade mną praktycznie. Zrobiły koło i niestety są zdane na siebie. Gdzieś w tej grupie musi pokazać się gołąb, który podejmie decyzję, w którą stronę mają pójść. Ale okej. No i patrzymy, są tam. Jeśli nie będzie coś widać, bo nagrywam pod słońce, to ja wam postaram się tu zrelacjonować, jak to wygląda. No i gołębie już pomalutku chyba odważniej podejmują decyzję, że gdzieś odchodzą dalej, ale one na razie są jeszcze tam. Przesuwają się koło, zataczają koło. No jeszcze, jeszcze szukają cały czas. Jak odejdzie ta grupa, nie będę ich widział. Wypuszczę kolejny kosz. Ta grupa, widzę, że troszeczkę ma problemy jakby z podjęciem decyzji. Wychodzą do góry. Wychodzą do góry. One są gdzieś, nie wiem, czy paluchem dobrze wskazuję, ale są gdzieś tam i widzę, słuchajcie, że idą w kierunku teraz. Tak, idą w kierunku. Yy, jeszcze je widzę, wy już na pewno nie, ale ja jeszcze widzę je. Tak, no idą w kierunku. Teraz wyszły do góry i decyzja, idą w kierunku. Także gołębie odeszły w kierunku. Pokręciły się tu, wyszły do góry i uderzyły w kierunku, aczkolwiek nie też tak prosto, idealnie, troszeczkę ze skosu. Ale w każdym bądź razie odejście w kierunku. No i te centralnie w tamtą stronę, czyli w kierunku.
Niesamowita sytuacja, słuchajcie. Jastrząb jest tam, gonił jednego z moich młodych, które teraz wypuściłem z grupy. Na szczęście udało mu się uciec. Patrzyłem po prostu, yy, nic nie mogłem zrobić. Słuchajcie, no tylko tak naprawdę szczęście, że mu się udało uciec. Pogonił, poszedł za jednym, oderwał z grupy siedem z gołębi, ten poszedł za nim, tam krąży. Tu są akurat takie tereny blisko Gór Świętokrzyskich, przy tym paśmie, że to jest dosyć teren mocno zalesiony i tych drapieżników jest tu bardzo dużo. Gołąb miał niesamowite szczęście, naprawdę. Udało mu się wybrnąć. Uciekł jastrzębiowi, natomiast widziałem tutaj, że dosyć mocno go gonił. I już naprawdę siedział mu na ogonie. Niesamowity fuks dla tego gołębia i szczęście, że, że udało mu się po prostu uciec. Uff. No powiem wam, że już, już widziałem praktycznie, że, że go ma, ale, ale na szczęście yy, odpuścił. Gołąb nie dał się złapać i odpuścił drapieżnik. Krąży tutaj. Muszę się wstrzymać z tym wypuszczeniem, bo już tutaj, skoro poszedł za jednym, to i za drugą grupą, kolejną może zrobić atak. No tamte, tamte słuchajcie, gdzieś mi odeszły te gołębie, nie, nie zauważyłem nawet, nie zwróciłem uwagi, bo skupiłem swoją uwagę na tym jastrzębiu, który gonił jednego z młodych. Chyba trafił akurat na takiego silniejszego, no bo jak inaczej to wytłumaczyć. Albo może jastrząb, wiecie, młody, niedoświadczony i nie udało mu się tego gołębia złapać. Musimy zaczekać, aż drapieżnik odejdzie stąd. Dalej będę puszczał młode. To już jest drugi przypadek. Kiedyś kilka lat wstecz miałem też taką sytuację, ale to puszczałem zupełnie z innego, bardziej w stronę kierunek na Radom. I tam też miałem taką sytuację, że puszczałem z okolic lasu i, i miałem właśnie gołębie po wyjściu z kosza. Atak nastąpił drapieżnika, to chyba samica wtedy atakowała jastrzębia. No powiem wam, że... Ale tutaj te, te, te gołębie jak wypuściłem, to ja myślałem, że to był dziki gołąb, ale on ich zauważył i on nabierał prędkości, gonił ich, bo zauważył te gołębie.
Ptaki znajdują się tam. To też jest ryzykowne takie wypuszczanie właśnie. Nie zdaje sobie człowiek z tego sprawy, ale te gołębie po wyjściu z kosza, one troszkę są takie spanikowane, a dla jastrzębia taki moment ataku jest wręcz idealnym momentem, kiedy te gołębie są troszeczkę takie, wiecie, zdezorientowane. No powiem wam szczerze, rozglądam się w prawo, w lewo i patrzę tylko, żeby te gołębie poodchodziły stąd. Te udają się na razie tutaj w kierunku mocno w górę wychodzą, nad to pasmo tutaj mocno do góry się pną. One jak już wyjdą wysoko, wysoko, to wydaje mi się, że są tu bezpieczniejsze, jak, jak, jak latają, że tak powiem, na tym niskim pułapie, bo, e, bo tu tak na takim wysokości stu metrów, no to jastrząb, że tak powiem, e, sobie leci i on bije niżej. Jastrząb widzę znowu tam na horyzoncie daleko, daleko, ale krąży. A tutaj są gołębie, słuchajcie. Widzę je tutaj, o. Widzę je tutaj. Chyba teraz dopiero uderzają w kierunek. I witam serdecznie. Kolejny trening, piątek, dwudziestego dziewiątego września. Aktualnie, jak widzicie, pogoda cały czas dopisuje. Dzisiaj gołębie młode będą leciały w tym kierunku. Stojąc tutaj z miejsca wypuszczenia widzę dosłownie e, miejsce zamieszkania moje. W związku z czym tutaj gołębie dzisiaj będą leciały pojedynczo. E, Po jednej sztuce będą wypuszczane, także dosyć niedaleka e, odległość. Wszystko po to, żeby te gołąbki dzisiaj w pojedynkę były na tyle, że tak powiem, miały nie tak daleki dystans, żeby mogły sobie z nim poradzić. Pogoda dopisuje ładnie. Godzina chyba jedenasta trzydzieści, nawet przed południem. Leciutko przypieka, natomiast dystans, jaki mają do pokonania, to będzie maksimum około pięciu kilometrów, nie dalej myślę. Tam w oddali widać fajnie miasto Starachowice. Nawet widać bloki. A gołąbki tutaj muszą się udać w kierunku po wypuszczeniu, tak jak wspomniałem, dosłownie tutaj. Nawet widać mój dom.
Także około pięciu kilometrów mają do pokonania. Będą leciały w pojedynkę. Słuchajcie, tutaj chcę powiedzieć jeszcze taką rzecz, że nie ma sensu puszczać tego, tych gołębi w odstępach mniejszych jak dosłownie kilka minut. Około trzech minut, nawet czasem do pięciu. Bo po prostu te gołębie, jak puścicie w mniejszych odstępach, to one się po prostu łączą gdzieś tutaj w okolicy i po prostu ten trening no, traci sens. Także No, trzeba poświęcić, myślę, że około, w zależności od ilości gołębi, ale myślę, że tą godzinkę to minimum na takie pojedyncze wypuszczanie, licząc, że puszczamy je co kilka minut w takich odstępach, no bo jednak te gołębie tu w okolicy, one też z, robią kilka kółek, za czym obiorą ten właściwy kierunek, no to im to trochę czasu zajmuje. My puszczamy je w krótkich odstępach, no to te gołębie później do siebie dobijają, to nie ma sensu taki trening, czy nie jest miarodajny, więc o tym też chciałem powiedzieć. W odstępach, w odstępach czasowych, to wówczas, wówczas, widzicie, to mi nawet wyskoczył z koszyka, więc, więc to ma wtedy jakiś sens. Chodzi o to, że po wyleceniu, po wyjściu gołąb musi samodzielnie w tym stresie opanować go i, i, i myśleć, w którą stronę ma się udać. O to w tym wszystkim chodzi. Słuchajcie, też taką decyzję podjąłem, że puszczę ich dzisiaj z tego dystansu około pięciu kilometrów, bo też czasowo dzisiaj nie mogłem sobie pozwolić gdzieś dalej jechać z tymi gołębiami, a chciałem wykonać ten trening, ponieważ no jest ładna pogoda. Także koledzy, no trzeba korzystać z każdego możliwego nadarzającej się okazji. Tak więc to staram się czynić w dniu dzisiejszym. Szkoda tylko, że, że taki krótki dystans, ale wydaje mi się, że taki krótki dystans też będzie dobrym rozwiązaniem na początek, że te gołąbki w pojedynkę sobie lecą. Kolejny. Ważne, żeby zachować tą, tą, tą odległość czasową, te gołębie, żeby się w jak najmniejszym stopniu ze sobą styknęły w powietrzu, no bo chodzi tu o to, żeby one w pojedynkę jednak ten krótki dystans pokonały. To ich uczy i samodzielności, i wydaje mi się też pewność siebie te gołębie wówczas zyskują, także taki trening też jest jak najbardziej potrzebny. Aktualnie godzina jedenasta pięćdziesiąt, więc już jest tak dosyć ciepło, stojąc tutaj bez, bezpośrednio w słońcu, natomiast powiem Wam szczerze, że o tyle mogę sobie moim zdaniem pozwolić na taki trening, że ten dystans nie jest daleki, bo no skoro stąd widzę po prostu z tego miejsca widzę dosłownie dach swojego domu, to jest około maksimum pięciu kilometrów, a te gołębie po prostu w pojedynkę też nie będą jakoś specjalnie obciążone. Wiadomo, że one się tu kręcą w prawo, w lewo, no bo to tak musi, ten akurat idzie gdzieś tu, zawraca.
Także koledzy, troszkę to musi jednak potrwać. Te gołębie muszą, jak to się mówi, tych roboczo godzin trzeba z nimi tu przepracować, żeby jakiś efekt w ogóle kiedyś w przyszłości z nimi był. Słuchajcie, pokazuje mi o godzinie jedenastej pięćdziesiąt pięć aktualnie temperatura dwadzieścia trzy stopnie w cieniu. Natomiast myślę, że w słońcu, no chodź, myślę, że w słońcu będzie znacznie cieplej. W słońcu będzie znacznie cieplej, taki białolotek. Gotów? No to lecisz, kolego. Myślę, że będzie znacznie cieplej, około dwudziestu ośmiu. Dzisiaj i tak prognozują dwadzieścia siedem stopni nawet, jak na dwudziestego dziewiątego września. Także naprawdę fajna pogoda, ciepło. Eee, także no mogę sobie pozwolić, że ten dystans jest krótki, to mm, nawet i w południe tym gołębiom nic się nie stanie, bo to pięć kilometrów to jest rzut dosłownie jednym machnięcie skrzydłem, jak to się mówi. Mam wrażenie, że te gołębie jak dłużej w tych koszach posiedzą, to one, nie wiem, czy to może jest prawdą, czy mitem, ale one łapią chyba lepiej tą orientację, bo widzę, że tu odejścia mają lepsze. Te pierwsze to zawsze tutaj kręcą, kręcą, dopiero gdzieś odchodzą, a te później jak z nimi już dłużej postoję w tych koszach, to mam wrażenie, że te gołębie szybciej stąd odchodzą, łatwiej podejmują tą decyzję. Nie wiem, czy to jest, wiecie, yy, naukowo udowodnione, natomiast no, już zauważyłem to któryś raz z kolei, że, że tak właśnie się dzieje. Także, także wydaje mi się, że coś w tym trochę musi być prawdy. Także tak to wygląda, ale uważam, że ten trening też jest potrzebny. To nie będzie też ostatni trening. Taki w pojedynkę. Te gołębie też po, po, w zasadzie powinny lecieć po dwa, a później pojedy-, w pojedynczo, ale yy, uznałem, że ta dy-, ta odległość absolutnie tu yy, nie jest jakimś dystansem, gdzie powinno to zrobić jakiś problem, a jakieś doświadczenie zawsze z takiego treningu gołębie złapią, także myślę, że to z czasem zaprocentuje. Następny ptaszek. No. Ten jest najmłodszy. Daje sobie radę, słuchajcie. Wraca, a gołąb ma około czterech tygodni, jakiś taki późniak. A niech sobie leci, słuchajcie. Do dwudziestu kilometrów, co jest ta zabawa tutaj, to sobie daje radę. Niech się tam gołębie selekcjonują, krótko mówiąc. Tak najstarszy ze wszystkich młodych, taki barwy, no falowy, krótko mówiąc. I tutaj on jest aktualnie, zobaczcie, jeszcze ma do zrzucenia jedną lotę.
I lecisz, kolego. Trzeba też, słuchajcie, uważać, rozglądać się przed wypuszczeniem takich młodych, bo w pojedynkę jest łatwym celem dla drapieżnika. O tym też przestrzegam, bo no, na wczorajszym treningu miałem sytuację, że jak puszczałem koszami te gołębie, no to był przypadek ataku na kilka tych gołębi, które, które u mnie były wtedy wypuszczone. Także z tymi wypuszczaniem tych gołębi to powiem wam szczerze, że nawet nie trzeba, nie trzeba ich łapać, bo one w pojedynkę zawsze, zawsze któryś wyskoczy, widzicie. Także taka sytuacja zabawna też się zdarza. Na spokojnie wyskoczył, rozprostował skrzydła i, i w górę.